Cześć YouTube, witam w następnym odcinku przygód mojego Monka. Jak widać, dużo się zmieniło, ja bardziej przypominam Monka, jak widać. Troszkę się pozmieniało i levele wpadają. Na start mieliśmy dubla i double dla nas wyglądał mniej więcej tak. O nie. Jak? Haha, dobry początek dubla. O boy. Nie wierzę w to. To były pierwsze 30 minut double exp eventu. Zaliczyłem dwie deski i no nie poddałem się. Leciałem dalej. Troszkę szkoda było staminy, bo poszła w nicość. No ale dalej starałem się cisnąć, ile wlezie. Niestety na początku nie miałem Team Huntu, więc dopiero później tutaj udało się jakąś lipkę, tu coś i levele zaczęły wpadać. Ogólnie ten epizod jest poświęcony głównie bibliotece i Azilonowi. Dwa top spoty. Są jeszcze inne, ale akurat tak trafiam Team Hunty, że ląduję na tych spotach. Jeszcze czasami Issavi się zdarzyło, ale ogólnie Team Hunty, z którymi chodzę, jakoś nie lubię Issavi, a szkoda, bo mi się strasznie podoba ten spot. Tutaj, no, druid miał pecha. No.
Mój trzeci Fiendish na Issavi.
O, jak widać na Issavi to nawet Fiendishe.
Może tym razem do Kora, co? Oczywiście, że nie.
Ale Fiendishe bez korów. Takie też bywają zazwyczaj. No i co? Generalnie droga do 500 była dosyć wyboista, bo tych desek po drodze było kilka. Co zobaczymy. No głównie biblioteka. Na bibliotece robimy takie 6,5 rawa. I o dziwo na Azilonie ostatnio, czyli prawie na 500 levelu, rekord był 8,1 rawa.
Pomocy! Pomocy!
No jak widać, droga faktycznie wyboista.
Temple.
Trzeba umieć grać, a trzeba. Kiedyś się nauczę może. No, jest 8,1 rawa na Azilonie w piku. Oczywiście teamek na ciut wyższych levelach, który no dużo, dużo robi, dużą różnicę. Więc to jest obecnie top spot. Najlepszy, jaki może być. Potworów jest mnóstwo, expa jest mnóstwo, loot jest, tylko czasem
Pomocy, pomocy, pomocy!
Tylko czasem tak to wygląda. Niemniej <clears throat> generalnie jest na plus. Bardzo na plus, więc no jak widać jest duża różnica, bo
No właśnie tak się kończy przebieganie przez kratę.
no tutaj jak mi zaproponował, żebym przebiegał przez niego na lipce, nie róbcie tego, nie róbcie. Kręćcie kółka wokół eka, nie przebiegajcie przez niego. No, levele lecą. Chociaż powiem wam, że już na tym poziomie, nawet z tymi boostami i team huntami, to nie idzie jakoś rewelacyjnie. Nie wiem, jak ci monkowie wbijają już 600 na levele. To musi być naprawdę jakiś kosmos totalny. Co oni tam robią. No, więc Lipka. Próbowałem też coś expić solo, oczywiście jak nie miałem team huntu, a staminę trzeba było spalić. I solo obecnie najlepszym spotem dla mnie chyba jest Sanktuarium Mitmachów. Robię tam około 4,5 rawa, co na solo, na ten level mi się wydaje, że jest spoko. Oczywiście mocniejsze monki, czyli podejrzewam, że duża część monków, robią lepsze cyferki. Nie wiem, ja staram się nauczyć grać, jeżeli macie jakieś tipy, to chętnie przygarnę. Codziennie też na streamkach jestem, więc jestem otwarty na wspólne dywagacje na temat tego, jak grać, żeby było lepiej.
Nie rób tego, nie, uciekaj.
Tutaj robiłem bossa z 270 ekiem, który bardzo chciał tankować.
Nie tankuj tego.
Odważny, odważny. Zaiste odważny, no. Świr.
Jej, drugi raz czarny HP.
Raz dostał do czerwonego, później znowu dostał, ale...
Jest! Jest wreszcie gem na HP! Jeju, po tak długim czasie. Chyba z 40 gemów. O.
No, więc dzisiaj odcinek krótszy, ale wierzcie mi, że te levele no już ciężko idą, więc to nagrywanie będzie coraz trudniejsze. Ale robimy co możemy. No jeszcze troszkę bossów próbuję dziabać. Parę dostępów padło.
Jest 500! 500.
No, nie było spektakularne 500 na szczurach, ale level musi lecieć jak najszybciej. No, jeszcze dzisiaj się nawet udało dobić jakiś level. I w sumie tyle. Tak, 503 i na tym dzisiaj kończymy. Następny odcinek, jak uda się zdobyć kolejne ileś leveli, tak żeby to miało sens wrzucać. I co? Dziękuję za oglądanie. Trzymam kciuki, żeby Wam dobrze minął update, który jest już jutro, żeby level broni szybko leciał i zapraszam codziennie na streamki. Jeżeli chcecie o czymś pogadać, to śmiało zapraszam jako łysy ze Svargrond. Więc hej!